Dzień dobry, to jest Dominik Kubera, nowy żużlowiec Falubazu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
A możemy chwilę nie o żużlu?
Możemy.
Co czytasz najczęściej? Czy w ogóle czytasz?
Mm, czytam media społecznościowe, <laughs> niestety.
W szkole matematyka czy język polski?
Nie no, matma. Matma to była mocna, moja mocna strona.
Gdybyś nie był żużlowcem, to co byś robił dzisiaj?
Nie wiem, pewnie pracował, chodził do pracy, grał w kom- komputer i mm, nie wiem, nie mam bladego pojęcia.
Dobra, a gry komputerowe to gdyby było więcej czasu, to byś siedział długo czy bardzo długo? PlayStation, konsole, takie klimaty?
Nie, konsole w ogóle, ja tylko, tylko komputer, tylko P C i, i, i myślę, że grałbym sporo w Counter-Strike'a, w League of Legends. Znane, znane mi tematy.
Najfajniejsze miejsce, w którym byłeś na świecie, niezwiązane zupełnie z żużlem.
Nie mam, mm, nie wiem, na razie myślę w Dubaju.
O.
Ale jeszcze myślę, że to co najlepsze przed nami, przede mną.
Ciepłe kraje, czy niekoniecznie może być londyński chłód?
Nie, nie, zdecydowanie ciepłe kraje. Lubię, lubię, lubię ciepło.
Gdybym miał zabrać na bezludną wyspę kogoś, to kogo bym zabrał?
A mogę dwie osoby?
A proszę.
Żonę i córkę.
Piękna puenta.